Jak to ktoś ostatnio w komentarzu napisał, Tico, Tico, Erotico. <laughs> Moi drodzy, jadę właśnie Daewoo Tico. No wspomnienia niesamowite, przeniosłem się do lat 90., bo jest to 97 rok. Zobaczcie, przebieg 61 tysięcy kilometrów, mała kierownica, 5 biegów, w środku jest całkiem, całkiem, powiem wam, wiele miejsca jak na takie auto, które z zewnątrz wygląda jak małe żelazko, więc zmieści się tutaj naprawdę wiele. No i co, przyjemnie się prowadzi, muszę wam powiedzieć. Jest to całkiem fajny samochód, ale teraz szybko skorzystając z okazji, że jest tutaj parking, to przeniosę się na niego i wyjdę wam jeszcze pokazać, jak to Tico wygląda z zewnątrz, bo ono jest na sprzedaż u nas, więc może kogoś zainteresuje. Uwaga, okej. Wyczołgałem się z niego. Takie, proszę was, Tico w pięknym kolorze, bordowym, złotym, nie wiem, jak go określić do końca, ale wygląda całkiem fajnie, więc napiszcie, czy ktoś z was takim jeździł i czy chciałby się dzisiaj przede wszystkim takim przejechać. Pozdro dla was, hej!